Hej, witejcie, moi ôstomili! Piknie wos wito, a przi mikrofōnie godo ksiōndz WojciechPal. Pytōm wos piknie, posłuchejcie, co nōm Kościōł dzisiok daje do ôzwazynio. A przigrywŏ nōm piknie kapela Eśta ze Sopotni. No i mōmy se, moi ôstomili, już nowy roczek. Dzisiok uroczystość Bożej Rodzicielki Maryi. No to se poczytōmy Ewangelijo ôd świyntego Łukosa, 2. rozdzioł, potym zaś bydzie godka ô tym, jako Jaśkowi na cekaniu zesło, no i na kōniec tyż moje ôzwazanio. Piknie wos zapraszōm do Ewangelii, posłuchojmy se. Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Jako Jaśkowi na cekaniu zesło. Widzicie, siedzioł se roz pod karcmōm smutny chłopak, Jasiek mu było na imiã. No i naseł go w tym zlankorzyniu jego kolega. Ôd słowa do słowa smutny Jasiek zaczōł ôpowiadać swojōm historyjõ i padoł tako: Zakochołech sie we Wandzie. Ino żech ni mioł śmiałości ku nij przijś i jej ô tym powiedzieć. To żech se umyśloł, że pocekōm, a może ôna mie ôboczy. Ale ôna mie niy uwidziała. Myślołech, że to bez to, że żech taki chuchro. No tom do wojska poseł na 2 roki, coby zmynżnieć. No ale dalij nic z tego niy było. To żech umyśloł, że muszã jej kapeckę wiocyl dudkōw, coby mie uwidziała. Pojechołech do miasta na 2 roki do roboty. Wrōcił żech z kōniem, paradnym ubraniem, no i dudkami i zajechołech przed jej chałupę. A tam ôna z drugim dzieckiem na rynce stała.
Pasterze się cieszą, że spotkali Boga. Radują się także, że potwierdziło się to, co zapowiadał im anioł w imieniu Boga. Weselą się z wypełnienia zapowiedzi proroków o Mesjaszu. Mają wiele powodów do sprawdzenia, czy te zapowiedzi są rzeczywistością, dlatego idą szybko. Tak sobie myślę, są takie sprawy w życiu duchowym, w modlitwie, kiedy trzeba się śpieszyć. Nie tylko po to, żeby sprawdzić. Czasami, żeby wykorzystać. Dla przykładu, tak może być z pomysłami na modlitwie. Jeśli przychodzi ci do głowy, żeby Panu Bogu za coś podziękować, jeśli chcesz z Nim o czymś pogadać, a nawet jeśli musisz Mu coś wykrzyczeć, po co czekać?